Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy. www.systemmilości.pl.
Witam serdecznie na kolejnym odcinku w naszej bajce, Systemie Miłości. W tej bajce uczymy się dobrych nawyków, dobrych przyzwyczajeń, cnót, pozytywnego myślenia, widzenia prawdy i nieprawdy, <clears throat> rozgraniczenia między złem a dobrem, między wodą a ogniem. <laughs> Wiadomo, że to jest coś innego, to jest coś innego. Tak samo jest z prawdą ezoteryczną, polityczną i wszystkimi innymi prawdami, które musimy rozdzielać troszkę, bo <clears throat> różni ludzie są na różnych etapach rozwoju i tym, którzy są w pierwszej klasie albo w powijakach, wydaje się, że wszystko wiedzą i narzucają zły styl, złe myślenie, prymitywne myślenie, jakieś religijne prymitywne myślenie, <clears throat> o kosmosie prymitywne myślenie. <clears throat> Więc musimy się wznieść troszkę wyżej, do następnej klasy przechodzić. Najlepiej zdać maturę i już być na uniwersytecie, a jak umrzemy, żebyśmy już zeszli z tego kosmosu, z tej ziemi do nieba. I takich właśnie nauk wam udzielam <laughs> sobie, całe życie to udzielałem, ojciec Pio mi udzielał. No teraz ja się tylko tym dzielę, po prostu się tym dzielę i mówię o tym, ponieważ wiem, że warto. Ojciec Pio mi powiedział, że choćbyś nawet jednej duszy pomógł, to już jest wielki, wielki sukces. A możesz pomóc wielu. <clears throat> To dzisiaj miałem coś. To nie jest chrypka, tylko takie o. Napiłem się wody i od razu coś tam nie za bardzo. <clears throat> Takie jest życie po prostu. I uczmy się, naprawdę uczmy się, zdobywajmy tą wiedzę, zdobywajmy świątynię w sobie, cnoty w sobie, dobro w sobie, uśmiech. Cały czas się uśmiechajcie. Czasami się możecie tam wkurzyć na coś, to wiadomo, nie? Ale to jest, nie ma znaczenia. Nie róbmy z tego wielkiego halo, bo to nie ma wielkiego wpływu na nas ani na innych. Lepiej dać dobry przykład, oczywiście, nie pokazywać nerwów, ale jak ci wyjdzie coś nerwowo, to trudno. Ojciec Pio też był dynamiczny, nerwowy, <laughs> bo był wrażliwy. Wszyscy wrażliwi mają takie właśnie, czasami są wściekli. <laughs> Święty Piotr był tak wściekły, że uciął ucho żołnierzowi przecież, nie? Jezus to ucho potem mu przylepił i powiedział, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie, więc widzicie, jak to jest.
Kto rzuca się na życie, no to potem <laughs> od tego życia umrze. No już myśmy się rzucili w kosmos, wyszliśmy z nieba, rzuciliśmy się na to życie i niestety umrzemy. Wojowaliśmy w tym życiu i teraz musimy umierać. I tak samo kto miecza używa jak Putin, to od miecza zginie. W tym sensie, że wszyscy go potępią, już go potępiają, chociaż nie trzeba potępiać, po prostu wiedzieć, że źle robi, po prostu błądzi. To tylko o to chodzi. Potępiać nikogo nie można, ani oceniać wewnętrznie, bo nie wiadomo, kto na jakim etapie jest, jakie ma choroby psychiczne. <clears throat> A ojciec Pio powiedział, że już prawie wszyscy się nadają do leczenia dzisiaj, więc może jest chory po prostu. Geopolitycznie, politycznie, imperialnie jest chory, bo wszyscy, którzy mają egoizm ogromny w sobie, a mamy go, to jesteśmy chorzy. Zarysowane mamy duszę. No nie ma tego brylantu jeszcze. Brylant będzie pod koniec dopiero gdzieś, jak już będziemy przechodzić na drugą stronę życia, czyli do wieczności. Wtedy Bóg doszlifuje naszą duszę. Nawet nie musimy za to płacić wiele. Niebo już jest tak dobre, że takie drobnostki, które nam tam zostają na duszy, to a chodź tam już, daj sobie spokój. Już nie schodź do tego, na tą ziemię, na te planety, bo to przecież jeszcze gorzej możesz <laughs> mieć później. Więc takie drobne rzeczy to już nam odpuszczają. Ojciec Pio powiedział, że Bóg jest najlepszym rodzicem w całym kosmosie, najlepszym, najczulszym, najbardziej troskliwym. Tak jak matka do swoich dzieci, i dobrego dziecka, i złego dziecka traktuje jednakowo. Tak samo i my. <clears throat> Ale pokazujmy świat w kolorach. Są szare, <laughs> szarości są i są kolorowe, ładne rzeczy. Więc idźmy za tymi kolorowymi, a nie za tą szarością komunistyczną i postkomunistyczną i za tą lewactwem, bo tam jest po prostu upadłość, powijaki, pierwsza klasa. Pierwsza klasa nie w złym znaczeniu oczywiście, że jeszcze nie wyszli wyżej. Kłamią, oszukują i to na tym to wszystko polega. <clears throat> Nasza władza w tej chwili jest bardzo dobra, najlepsza i lepszej nie będzie już długo, bo inni nie wygrają niestety żadnych wyborów. Nie ma szans na to, więc musimy się trzymać tego. Pewno, że idealni nie są, ale zmienią. Pewnie dojdą nowi ludzie kiedyś, będą jeszcze inaczej mówić. <clears throat> Lepiej, głębiej. Bardziej uduchowiony ten system polityczny powinien być. Nie tylko oznaki religijności, chodzenie do kościoła i spotykanie się z księżmi. To za mało. To sami osobiście musimy być wewnętrzni i mówić wewnętrznie, a nie zewnętrznie tylko. Bo zewnętrznie można pięknie mówić o podatkach, o finansach, o wszystkim, o bankach, no ale wewnętrznie jesteś <clears throat> zepsuty albo karłem nierozwiniętym. O to chodzi. <clears throat> TVN okazuje się, widzicie, kto zakładał. No, człowiek KGB, ruski człowiek zakładał TVN. Już teraz wychodzi na jaw, kto i dlaczego to zakładali. Dlatego oni tak się <laughs> nie chcą za bardzo wychylać, mówić całej prawdy i tak dalej. Krytykują PiS, Telewizję Polską, bo tam właśnie ludzie KGB przede wszystkim inspirują, o czym mają mówić, jaka ta telewizja powinna być. No i tak to wygląda. Ale to już wszyscy się muszą zbawić, i ci z KGB, i ci <laughs> i hitlerowcy się muszą zbawić, którzy przecież na wojnach brali udział, mordowali, też gdzieś żyją jeszcze i odrabiają tą lekcję, którą stracili. Mieli życie do dyspozycji i stracili. <clears throat> Mogli rozwinąć się, nie dało rady, bo system ich połknął, a sami też nie potrafili powiedzieć nie. Czasami trzeba powiedzieć, tupnąć nogą, że nie, nie godzę się na to. No ale lenistwo i pycha i no, <laughs> widzicie, to jest dopiero paranoja, że idą na wojnę ludzie, którzy chcą zarobić pieniądze. Idą mordować dzieci, gwałcić, żeby tylko pieniądze zarobić, żeby do własną rodzinę utrzymać. A ja by ci tam przyszedł i twoją rodzinę rozwalił tym karabinem, kałasznikowem. No i co wtedy zrobisz? <laughs> To widzicie, jakie to jest wszystko przewrotne. Idzie walczyć dla pieniędzy. Najemnicy. Straszne to jest. Rowy kopać, żeby melioracja była, żeby ścieki nie po ulicach nie płynęły. To może tak, a nie iść zabijać ludzi dla pieniędzy. To po prostu jest paranoja jakaś. To jest zaprzeczenie w ogóle wszystkiego. Wszystkich wartości i w ogóle miłości. To nie jest miłość, to jest nienawiść, głupota, infantylizm, debilizm i wszystkie inne takie można by powymieniać. Ale oni to lubią, <laughs> widzicie? Na tym polega to szataństwo, ta szata tego świata, co ojciec mówił. <clears throat> Dzisiaj już mam <clears throat> dla was dobrą nowinę. Audiobook już jest, można go pobierać sobie. Kosztuje chyba tam 49 zł. Jest tam nagrane przez aktora wrocławskiego cały pierwszy tom. Drugi może kiedyś jeszcze będzie, zobaczymy. Ale to dzięki wam to się dzieje, wszystko te książki wyszły dzięki wam, bo ja to składałem, te pieniążki, poszły na wydanie tego wszystkiego. Znaleźli też sponsorzy, którzy dopłacili i ten audiobook jest już do pobrania, jak mówiłem, od dzisiaj. Ci, co mieli przedwpłatę, no to i tam pliki pójdą na ich maile. Tam jest 36 plików. To jest 2,5 gigabajta nagrań w MP3. Jeden pliczek ma mniej więcej 70 megabajtów. Także to będzie tak szło, bo nie wszystkie maile takie duże naraz mogą brać, więc będzie to albo skompresowane zipem, nie wiem, to już tam <clears throat> Arek się tym zajmuje.
Albo po prostu pojedyncze pliki, 70 MB będzie tak szło, szło, aż wam się wgra na maila. I tamtąd można sobie pobrać na dysk twardy w komputerze, z komputera można sobie na komórkę, na pendrive'a przegrać i sobie słuchać. Wystarczy 10 minut dziennie. Tam jest 40 godzin słuchania. Także jest tego trochę. Ja dużo słuchałem na MP3, w samochodzie, czasami jak jeździłem, a tak to <clears throat> do pracy głównie, jak tramwajami przez całe pół życia to jeździłem tramwajami, więc słuchałem w tramwajach. Zawsze wykorzystywałem ten czas, żeby coś odsłuchać. W tramwajach też pisałem oczywiście tak samo, przychodziły mi myśli, musiałem notować to na kajecikach i z tego powstały między innymi te książki też. Ale nie w tramwajach. No, ja wykorzystywałem każdy moment, kiedy przychodziło to natchnienie. I tutaj macie świętego Michała Archanioła. I te moje pisma tak naprawdę to jest tamte 7 mieczy w tych pismach, bo one kształtują i ryją nas od wewnątrz, żeby wyszlifować naszą duszę, czyli refleksje, myśli, które powodują, że stajemy się czyści. Jezus przecież powiedział, ze względu na to, że do was mówię, już jesteście czyści. A po co nam jakieś miecze? Skoro ty już jesteś czysty, to już nie trzeba ci żadnego miecza. Miecz jest potrzebny, żeby się oczyścić, podszlifować, <laughs> poobcinać te diabelskie pędy, te głowy diabelskie, które w nas są. <laughs> Poodcinać tymi mieczami. I właśnie moje książki, właśnie to. Macie teraz ten tom, tak, pierwszy tom cały, calutki tom, 760 stron, 2,5 tysiąca myśli na audiobooku, po prostu w książce elektronicznej. Taka już jest, można ją kupić również i w książkach, w książce elektronicznej. Także zachęcam. Wielu słucha na słuchawkach, więc będzie mógł sobie wystarczyć 10 minut dziennie, parę minut, dać sobie parę myśli tylko puścić, przesłuchać. I już jest dobrze, już ta refleksja idzie, już ten miecz obcina nam <laughs> złe skłonności i uczy pokory, bo o to właśnie chodzi w tym wszystkim, żeby poznać prawdę. Również o sobie, o wszechświecie ojciec mówi, im więcej wiesz, tym jesteś większy. I tego samego wam życzę. Macie to jak na tacy, <clears throat> napisane, prostym językiem. Ciężko jest napisać wielkie rzeczy prostym językiem, naprawdę ciężko. Dlatego ja chodziłem z kartkami, musiałem zapisywać, bo <laughs> potem uciekały mi te myśli. Nie mogłem zapamiętać i przyjechałem do domu, no nie da rady. Nie wiem, o czym myślałem, jaka ta myśl była. Wszystko mi uciekało. Musiałem cały czas zapisywać, więc byłem pod kontrolą nieba, non-stop.
<clears throat> Dobrze, to tyle bym powiedział, że także audiobook jest, można go pobierać. Na pewno będziecie zadowoleni. Aktor bardzo pięknie czyta, podoba mi się. Nie każdego można zadowolić głosem. No nie ma takiej możliwości, bo <laughs> było tam do wyboru kilka, to też puszczaliście. Puszczałem tam, to jedna osoba mówi, że ten się podoba, innemu tamten, ten nie podoba się. No to trudno jest tak naprawdę. O gustach to ciężko <laughs> się rozmawia. No po prostu mnie się akurat ten podoba, bo jest męski, dobry. Ideałów nie ma, wiemy. My też nie jesteśmy idealni, więc ja bym nagrał <laughs> takiego audiobooka, jak najbardziej, ale poza tym trzeba mieć dobre studio, żeby to wszystko dobrze było nagrane, a poza tym ja się mylę. Nie, ja nie mógł <laughs> przeczytać, bo mylę się po prostu w czytaniu. I czasami nawet mówię to, czego nie chciałem powiedzieć, <clears throat> jakieś słowo mi, myślę o czym innym, a powiem co innego. Więc ja się nie nadaję na lektora, no niestety. <clears throat> Ale kiedyś ojca pytałem, trochę wierszy tam nagrałem jeszcze w 80 latach i ojciec mówi, no tak, nagraj z twoim głosem, żeby to było. Więc pamiątka jest po moim głosie, poza tym wiesiorynki macie tutaj moje, więc ten głosu trochę tam już jest. <laughs> Ale tak fajnie posłuchać innego głosu. Ja też już mam te pliki, odsłuchuję sobie, nie, posłuchałem sobie kilka, tak wyrywkowo, jeden cały, mniej więcej to tam godzinę czasu chyba jeden jest taki plik trwa. Te 70 megabajtów. To mi się podoba, tak sobie myślę, kto to napisał tak ładnie i fajnie. Ciekawe, że sobie myślę, kto to, ale kurczę, to jest mądre. No sam się nie przyznaję do tego, że napisałem, szczerze mówiąc. <clears throat> No ale wiem, że to napisałem, bo duże skupienie, teraz też piszę jeszcze ten trzeci. Więc ja to podchodzę do tego poważnie, a jednocześnie lekko. Jedną i drugą stronę. Właściwie to jest taka jedna całość. Poważnie i lekko, żeby nie było to ciężkie. Ma być to po prostu takie dostępne, ciepłe, niekrzykliwe, <laughs> nie też takie jakieś zamglone, nie wiadomo co. Ja wam mówię szczerze, otwarcie, piszę prostym językiem otwartym, wiersze są też moje proste, nie są skomplikowane, tam parę tylko takich filozoficznych nagrałem, ojciec mówił, żebym nagrał. To macie też tam. A tak to ogólnie mówię tutaj o tych wszystkich różnych sprawach życiowych, tak jak ojciec na rozmowach często podejmował to, co się aktualnie dzieje. Więc ja wam też aktualności <laughs> takie mówię z niebios i z kosmosu. <laughs> Ale nie wchodzę w szczegóły, nie, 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 na to to mnie nikt nie nabierze, nie dyskutuję z nikim o takich różnych sprawach, bo to jest tylko wojna. A ja wojny nie chcę.
Jak trudno się dyskutuje, jak ktoś jest na przykład gdzieś tam w piątej klasie, <clears throat> a ktoś jest w pierwszej klasie, no to nie rozumie mnożenia, dodawania jeszcze, a tamten już umie potęgować, więc ciężko, to taka mowa o niczym tak naprawdę, bo się nie zrozumieją. <clears throat> Chyba że ktoś otworzy bardzo duszę swoją szybko, a jest to możliwe, bo dusza potrafi wszystko zrobić w sobie, jeśli chce i oczyści swoją pychę, no to wtedy szybko się można dogadywać. Kwestia otwartości i zrozumienia miłości i przebaczenia w stosunku do innych, nie tylko do siebie. <clears throat> Dobra. Także audiobook jest, możecie sobie już tam zamawiać, nie kosztuje dużo, 49 zł, a macie 2,5 tysiąca myśli z całego mojego życia, które pisałem, przez różne etapy oczywiście. I te wszystkie mądrości Ojca Pio tam są zawarte. No więc warto. Jak mówię, ja na tym nie zarabiam, na książkach nic, to ja żyję dzięki wam tylko i dzięki wam to wszystko wyszło. Ojciec Pio tym dyryguje, ja się tym nie przejmuję. Co będzie, to będzie. Jak mnie zabiją, to mnie zabiją. <laughs> Ojciec mówi, że będę długo żył, także tak szybko mnie nie zabiją. <clears throat> A przy śmierci będę widział mojego anioła stróża, bo mi obiecał. Wy sobie też poproście o to, żebyście widzieli anioła stróża przy swojej śmierci, że to się będzie wam fajnie umierało, leciutko i przyjemnie. Nie będziecie narzekać, że musicie umrzeć i majątki <laughs> zostawić tu na ziemi. Jakie majątki? Nie ma żadnych majątków, to jest iluzja tylko. Dobrze, to teraz pomodlimy się za tych wszystkich ważnych ludzi, biskupów, kardynałów, różnych protektorów i różnych prowincjałów, zakonów, za Putina i przy różnych władców tego świata, aby zrozumieli duchowość, bo od duchowości najwięcej zależy. Nie od materii. Materii nie zależy. <clears throat> Od materii zależą nieszczęścia tak naprawdę, a od duchowości szczęście. Żeby się nauczyli duchowości znosić bariery, barykady, granice, otwierać, pomagać sobie wzajemnie, kooperować ze wszystkimi, a nie się naparzać. To nic nie daje, po prostu nic. To jest kłopot i tylko zgrzyt i płacz. Do czego to doprowadza władza? <clears throat> Pieniądze i władza. Trzeba systemy pozmieniać na system miłości. Oczywiście referenda, inne sprawy, demokracja bezpośrednia, no jak najbardziej, ale teraz tego nie będzie, nie ma szans. Teraz są inne czasy jeszcze, teraz idą trudne czasy, bo będzie wszystko drożało. W Polsce nie będzie tak źle, ale kłopoty są. Wszyscy je mamy. Dobra, to święty Michale Archaniele. Krysia Wiankowska go namalowała. <laughs> Dziękuję i pozdrawiam cię serdecznie.
Za jakiś czas tam będę w okolicy, tam gdzieś to trzeba pojechać, to go oprawię tak ładnie, żeby był, żeby miał <clears throat> swój szacunek. Wszystkie obrazy Krysi oprawiłem. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. To teraz wam przeczytam jeszcze Maćka wiersz, ten co jeździł na rozmowy z ojcem Pio, ze swoją żoną też. Wiele takich małżeństw jeździło, znamy się do dzisiaj przecież. <clears throat> I Franciszkani, i kapucyni też jeździli, i księża jeździli na rozmowy z ojcem Pio. I jeden bardzo wysoki rangą wojskowy jeździł, jego mamę bardzo dobrze znałem, bo jego mama jeździła. Kiedyś opowiadałem tą historię, jak wybuchł stan wojenny, to ten <clears throat> bardzo wysoko postawiony żołnierz, <laughs> wojskowy, miał dużą władzę tam i jeździł też na rozmowy, rozmawiał. Nikt o tym nie wiedział, tylko my takie grono tam wiedziało i jego mamę dobrze znałem. <clears throat> Nieraz spotykaliśmy się u pani Krysi na rozmowie. I on mówi, prosił ojca, żeby coś zrobił, on nie chce decydować o tym, żeby tam wysyłać ludzi, żeby strzelali i tak dalej. Poza tym, a jak ojciec Pio mówił, że rosyjscy żołnierze się przebierają w polskie mundury no i właśnie tam ludzi wywożą i kłopoty są z tego powodu. <clears throat> Poprzebierali się w polskie mundury. Tak właśnie pan Jaruzelski pozwolił na to. Czy ja wiem, czy on pozwolił, czy on miał w ogóle jakąś władzę. Ruscy tu rządzili, niestety. No i prosił ojca, żeby coś się stało, aby nie mógł podejmować takich decyzji. Nie chce komuś krzywdy robić. No i ojciec powiedział, że coś załatwi. <laughs> I okazuje się, załatwił mu taką rzecz. Nagle stracił wzrok. No i koniec. Bez przyczyny. Wylądował w szpitalu, nie widzi. Zbadali, faktycznie nie widzi nic. No i no trudno, bo coś tam próbują leczyć, coś tam leży, jakiś czas dłuższy. <clears throat> No i po jakimś okresie odzyskuje wzrok, jak już się wszystko uciszyło, tam zamienili człowieka na to stanowisko, a tutaj była rekonwalescencja jeszcze jego długo, bo tam po tej chorobie, nie w oczach. No i na końcu zaczął widzieć, ale już tam jakby wszystko się to poukładało inaczej, już potem nie musiał decydować o takich sprawach. Więc ojciec Pio mu taką rzecz załatwił. <laughs> Działał naprawdę ojciec Pio niesamowicie.
To czytam Maćka wiersz. Rzeczywiście, rzeczywiście jest nas tu niewielu, tak mało, tak mało. Większość jest utopistami, wierzą w chwałę, wierzą w chwilę. <laughs> Widzicie, jak się mylę? Mówię, ja nie mogę być lektorem za Chiny ludowe. No, już dzisiaj takie ludowe nie są. Większość jest utopistami, wierzą w chwilę, która przecież mija. Królestwo i mieszkanie nasze nie jest z tego świata. Z tego świata pochodzi każdy lęk, samotność, konkurencja w chciwości. Aniołowie nie z tego świata są łatwo rozpoznawalni, są niezależni. Nie potakują klikom i władzom. Ścigają się w dzieleniu się sobą i byciu dobrym dla każdego. Nie boją się ostrych słów, gdy cierpią niesprawiedliwość, oni i wszyscy ludzie. Wydają się pyszni, bo rozpiera ich odwaga i wiara, ale ta ich pycha to pokora wobec Boga i Jego wartości. Pycha aniołów z tego świata to tchórzostwo, to pokora wobec dyktujących władzę kapitalistyczną czy jakąś tam socjalistyczną. On tu zakończył na kapitalistycznej. No i kapitalizm też pada i padnie, no bo już mają dość Amerykanie tego systemu. Rosjanie też już mają dość, już sami tam widzą, co się dzieje. Więc system trzeba zmienić i ma być przyszłość piękna i wspaniała, ale jeszcze trzeba czekać, aż się to wszystko zakotłuje i wyjdą ludzie, aniołowie z inną wiedzą, między innymi taką, jak ja tutaj mówię. Coś jeszcze? Już chyba czas mija. Dobra, to już nie będę więcej tam czytał. Kupujcie tego audiobooka, proszę was. Kupujcie sobie, bo jest tani, a poza tym będziecie mogli tam jeszcze innych <laughs> dać posłuchać sobie. Więc naprawdę ta wiedza będzie się lepiej rozprzestrzeniała, bo można sobie na pendrive'a zgrać, na komputer, na telewizor, wszędzie można puszczać przez głośniki, przez słuchawki, co chcecie. <clears throat> Żyjemy w tym świecie zmysłów, więc trzeba wykorzystywać dobre rzeczy <laughs> dla nas wszystkich. A to jest dobra rzecz akurat. Więc zachęcam was i dzielcie się tą wiedzą z innymi. Wtedy będzie dobrze i harmonia, i spokój. A widzicie, jak jest teraz, dlatego, że takiej wiedzy nie ma. I Kościół się zmieni, ludzie się zmienią, politycy się zmienią, kraje się zmienią. Wszystko się będzie zmieniało powoli, bo idzie światło. To jest łaska od Boga, że Ojciec Pio się wtedy urodził, te rozmowy, to wszystko.
Nas oświecał tutaj, ale to właśnie o to chodzi, żebyśmy się oświecili, a potem najpierw oczyścili, oświecili i zjednoczyli. To jest ta droga do nieba. A niebo jest wieczne, piękne i harmonijne. Jest tam zabawa, życie towarzyskie, takie jak sobie czasami pamiętacie, jak byliście młodzi. <laughs> Ja też kiedyś jeszcze byłem młody, teraz to już jestem niezbyt. <clears throat> Ale naprawdę czuję się młodo, jeszcze bardziej młodo niż byłem młody. Bo duch odmładza po prostu wewnętrznie, zewnętrznie niekoniecznie, na pewno nie. Bo komórki to już komórki, padają i koniec, tak jak komputery i wszystkie inne rzeczy padną. My też padniemy, ale pamiętacie, jak byliście zakochani albo marzyliście o jakiejś fajnej miłości, pięknie, wyobrażaliście sobie, jak to będzie, mieszkanko tutaj cudownie, świece, inne rzeczy. Ja i ona, <laughs> a nie ono, ono albo on, on, to przesadzają. No i to sobie tak można wyobrażać, nie? I takie piękne uczucie, takie młodzieńcze, takie świeże, takie lotne. Niebo, po prostu raj w sercu. I w niebie właśnie tak jest. To jest tutaj tylko taki skraweczek tego, ale tam jest właśnie ta zalotność miłości piękna i wspaniała. Nic tam poważnego nie ma. Tak jak ojciec kiedyś powiedział, gdyby ludzie teraz zobaczyli, jak jest w niebie, to by się mogli zgorszyć nawet. Tak jest pięknie, bo <laughs> i taka jest ta wolna miłość. Po prostu wolna. Miłość musi być wolna i Bóg też jest wolny w miłości. <clears throat> Nie trzyma się swojej <laughs> żony ukochanej, bo jest energia żeńska, męska. Bóg się może rozszczepiać, skoro się dusze ludzkie potrafią rozszczepiać, jak ojciec Pio mi mówił, że, bo pytałem o to, bo on bilokował tu i tam, w 5 miejscach go nieraz widziano, że dusza się potrafi rozszczepić, no to co tym bardziej Bóg. Ta żeńska energia się rozszczepia, męska, to wszystko działa tak, że człowiek siwieje w tym niebie już <laughs> od tego wszystkiego. Dobra, żartuję. Trzymajcie się i systemu miłości będzie dobrze. Tylko trzeba być pozytywnie nastawionym i głosić to. Kupujcie sobie te MP3, naprawdę warto. Pa, pa, pa.